Hej, cześć, z tej strony Renz.o, a to już kolejny odcinek z gry LEGO The Hobbit. Jak pamiętacie? Ostatnio zatrzymaliśmy się przy wejściu do Rivendell. Ostatniego przyjaznego domu na zachód stąd? Jakoś tak? Czy tam na wschód? Hmm. Chyba idziemy po prostu dalej, nie mam co mówić zbytnio.
Ah!
Gandalf!
Lord Elrond.
Strange for orcs to come so close to our borders. Something or someone has drawn them near.
Ah, that may have been us.
Welcome, Thorin, son of Thrain.
I do not believe we have met.
And what were you doing on the Great East Road?
Costain Dorkuz. Zuranimid.
Our business is no concern of elves.
For goodness sake, Thorin, show him the map.
Erebor. Ah, Cirth Ithil.
Moon runes.
Can you read them?
Ta, teraz nim zaczniemy questa, to miną tygodnie, spokojnie. Ogólnie plan mi się zmienił. Jest do dupy. I mam nawet wyjaśnienie dlaczego, w sensie... Na razie mój plan wyglądał tak, że było słabo. No, ale mogłem nagrywać odcinki. Teraz kończę praktycznie codziennie piętnasta piętnaście. Co dalej mi daje tą możliwość, ale trochę mniej wygodnie niż bym chciał. Nie licząc piątku, kiedy mam tylko cztery lekcje. Znaczy, precyzując, we wtorek idę na ósmą pięćdziesiąt pięć, tego mogę nagrywać przed szkołą. W... W piątek też idę na ósmą pięćdziesiąt pięć, ale to tam wywalone, bo mam właśnie te cztery lekcje, więc skończę tam o dwunastej. W inne dni mam, oprócz czwartku, bo tam mam od ósmej do szesnastej, w inne dni mam od ósmej do piętnastej piętnaście.
Cholera, wpadłem. I kłopot jest taki, że nie wiem, jak będzie z odcinkami. Dzisiejszy nagrywam Hobbita normalnie, bo mi odwołali dwie lekcje. A co będzie dalej? Nie wiem. Tak jawnie nie mam pojęcia. Zapewne większość filmików będę musiał sobie nagrać w środę, zaraz po przyjściu do domu, a jeden przynajmniej przed wyjściem, żeby później je móc pomontować na pozostałe dni tygodnia. Więc to tak trochę słabo. Bo wolę nie mieć nagranych na zapas.
Stand by the grey stone when the thrush knocks, and the setting sun with the last light of Durin's day will shine upon the keyhole.
We have to be standing in exactly the right spot at exactly the right time. Then, and only then, can the door be opened.
There are some who would not deem it wise.
Tell me, Gandalf, did you think these plans and schemes of yours would go unnoticed?
The dragon has long been on your mind.
There is something at work beyond the evil of Smaug.
Morgul Blade.
They speak of a necromancer living in Dol Guldur, a sorcerer who can summon the dead. Gandalf, Sauron is vanquished. No such power exists in this world. The question of this dwarvish company, however, troubles me deeply.
My Lord Elrond, the dwarves, they've gone.
No, to my sobie idziemy. A Gandalf, radź sobie tam z nimi. No. Co do planu to już chyba skończyłem. Jak w sumie z seriami, bo przez to mamy inaczej rozplanowane. W sensie Genshin Terror będzie dwa razy w tygodniu od... Kurde, jaka scenka kolejna.
Undeterred by the advice of the elves and the White Council, the dwarves continued their journey to the Lonely Mountain. Their travels took them over the high pass, where the weather took a turn for the worse.
A no, żyjemy. Ale co to za życie, co nie? Dobra. Planowo niewiele się zmienia, w sensie... Yy, Genshin dalej będzie w yy, środy i piątki. Hobbit dalej będzie we wtorki. Co dalej jeszcze? Mm. Yy, Tomb Raidery będą we czwartki. Jak mi się będzie chciało. Yy. No i Skyrim będzie w soboty. Ale gdzie wcisnąć tego Cyberpunka? Postanowiłem, że będzie ten. Też w soboty razem z tym. Ze Skyrimem, bo właśnie wtedy jak mam czas nagrać te odcinki, to się mi to może przydać. Ja pierdzielę, nie lubiłem nigdy tego systemu, jak mam być szczery. O! Nawet nie wiedziałem. I budujemy mosty, co nie? I cyk, i pyk. I siubudu. Saki kaki. Lecim na Szczecin! Dzisiaj, a dzisiaj w prognozie pogody spadające gła-, głazy. Proszę zachować ostrożność i nosić ze sobą jakiś kask. Dziękujemy za wyrozumiałość. Ty możesz? Ty chyba możesz. Lepiej i tak wziąć ciebie. Jesteś takim pewniakiem pod tym względem. Dobra, nie wiem, czemu mi teraz każą nimi iść na siłę. Zastanawiam się, czemu oni sami nie chodzą. Mają takie mechaniki. Mają swój umysł.
Patrzę. Ja będę musiał się jeszcze ubrać do szkoły. Tak bardzo mi się dzisiaj nie chce tam iść, w sensie... Zazwyczaj mi się tam nie chce iść. A teraz jeszcze bardziej, bo nie ma dwóch lekcji. Yy, idę tak naprawdę na sześć, ale nie, bo idę na pięć, bo jeszcze mam dwie lekcje z jedną panią, której na drugiej lekcji nie będzie. Więc tak, moja motywacja do, do pójścia do tej szkoły maleje z dnia na dzień. Dobra, mamy go. Ja sobie obiecałem, że w tym półroczu będę chodzić, bo w tamtym trochę się obijałem pod tym względem. Trochę bardzo. Ja się dziwię, że nauczyciele pamiętają, jak wyglądałem. Widzicie, jednak to głupi jestem czasem. My mieliśmy to zbierać. Tam są diamenty, ich mi brakuje. Widzicie, ja na, na dia... Diamenty! Nie wiem, czemu przypomniała mi się historia. Mój kolega mi ostatnio opowiadał, że grał z, z jednym ze swoich znajomych w Minecrafta. Dawno temu, jak byli młodzi. Teraz pewnie czasem też grałem, ale to inna sprawa. I ten jego kolega, bo grali na super płaskim świecie, sądził, czy tam na małym świecie, bo to była wersja Xboxowa, więc tam jest ograniczony dość mocno świat. Sądził, że ten, że wszystkie diamenty, jakie są na mapie, zostały wybrane, więc zaczął go okradać, bo myślał, że innych diamentów już nie ma, a chciał. Taka luźna historyjka macie. Co ona wnosi do waszych żyć? Zapewne nic. To jest najlepsza część tego wszystkiego. Dobra, idziemy dalej. Kiedyś będziemy tutaj siedzieć dłużej.
This is no thunderstorm. It's a thunder battle!
Giants! Stone giants!
I cyk. W razie kłopotów. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku Radagast miał pewne problemy egzystencjonalne. Tak samo jak ja teraz. Uspokój się. Nikt tego nie widział. Zrozumiano? Za pierwszym razem jestem dobry w te gry Lego, co nie? Boże drogi. Gardło mnie trochę boli, jakby co. Więc dlaczego nagrałem odcinek? Mogłem napisać, że mnie gardło boli i być i mieć spokój. Nie wiem. Nie chciało mi się. <clears throat> No szybciej. Wdziąg. Dwalin! Poleciał wagonik i tego widziano. Halo! Dzięki. Jesteś za lekki. Pamiętajcie, jak nie wiecie, gdzie jest kamień, to zapewne w kamieniu. Stara zasada gier Lego. I pyk, klikamy, pykamy. No, dwa mini zestawy zgarnięte. Nie strzepuj nas, i tak nie strzepiesz. Widzieliście, jak oni się tutaj wszyscy nagle ładnie pojawili grzecznie?
Ech. Boże, oczy mnie bolą, gardło mnie boli. Ja naprawdę nie powinienem tego nagrywać. Ja nie powinienem w ogóle dzisiaj iść do szkoły. Jeszcze po szkole wychodzę gdzieś. Ja siebie naprawdę nienawidzę chyba. No, szybciej! Ty. Z nim nie można się nauklipować. I szarża! Biedna koza.
Where's the Hobbit?
Ale wciśnięte. Udało się nam. O nie. Górą i dołem. czterysta sześćdziesiąt trzy procent. Wow, to zawsze było takie głośne. Nowe misje. Klocków mamy dziewięć. Kontynuuj tryb fabularny.
As the stone giants thundered in the distance, a company, almost a few dwarves short, gathered their bearings and desperately sought a cave in which they could take shelter from the storm.
No ale to poszukiwanie schronienia i różne takie odbędzie się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, że będziecie chcieli oglądać więcej. No i życzę wam z całego serca miłego dnia albo spokojnego wieczoru. Bye bye!